Siemandero, dzisiaj pokażę Wam wszystkie moje zwierzęta. I mam ich dziesięć. No. Po pierwsze, to jest Bilka, piesek, suczka i to jest chyba mieszaniec. No. Idąc dalej, tu jest mój chomik. Nazywa się Chamiś. No i tyle. To jest y, dżungarski, jak widzicie, biały. No, więc idąc do góry, teraz będzie cięcie i będziemy już u góry. No więc już jesteśmy. Tutaj jest pokój, gdzie jest mój kotek, który przy... nie, kotka, która przedwczoraj urodziła takie malutkie kotki. No. Ich jest tutaj cztery, w sumie wszystkie są takie same. Przez przypadek tam nacisnęło się stop nagrywania. No i tych kotków jest tu cztery. Tu jest jeden, tu jest drugi chyba. Tu jest trzeci, a tu jest czwarty. Czy nie wiem. <clears throat> No. Idziemy dalej. Widzimy się za chwilę. No, więc to jest jeszcze pies mojej babci. Taki. O, tro, troszkę jest większy od mojego, ale tak troszkę tylko. No. Więc widzimy się za chwilę przy następnym zwierzątku. Yes. Więc to jest mój baran, a tam jest owca, mniejsza. No. Więc to by było na tyle tego odcinka i nara. No więc yy, teraz nie zapomnę. Pozdrawiam Milenę i Jakuba. Nara. Uda się go też pogłaskać.